No, kolejny trening przed lotem kabinowym. Ostatnio nic nie nagrywałem. Ładnie sobie siedzi. Parę sztuk. No, ostatnio były na próbnym kabinowym. Było na próbny poszło 42, wróciło 37. No, trochę miałem problem, bo część dostało adeno, ale w miarę szybko zdążyłem im podać, więc tylko albo aż, no, 3 mi padły. No więc teraz podobierałem jeszcze te młodsze. No i zostało mi tutaj w tym momencie, mam tu 40 sztuk równe. W domu zostało jeszcze 12, takie co na jednej lotce, to już one, te 12 to już zostanie na zimę. No i z tego, nie wiem, 32 tipesy mam, to 30 albo 35 będzie szło na lot. No, zobaczymy, ważne, żeby się w tym roku przeleciały, zależy mi, żeby jak najwięcej na zimę zostało, bo rocznych mi zostało tylko 10 sztuk, więc będę miał 10 dwulatków, a z tych tu jest 40, w domu jest 12, to jest 52. Mam nadzieję, że na pewno te 40 zostanie, więc tam 10, tu 40 i to będę miał taką fajną 50 na wiosnę. Może będzie 50 parę, to wtedy będę lepiej, bo dość tak widzę, że bardzo mało mam samczyków. No, żeby nie było tak, no ale tak mam 25 cel. No. Więc dobra, którą mamy godzinę? 7:30, więc sobie puszczamy je. Jedna klatka i druga klateczka. Ładnie poszły, nawinęły, jak zawsze. No, ładnie sobie. O, już idą w kierunek, więc dogram jeszcze następny, jak pójdą.